Cześć, witam Was, czy właściwie przywitam Was po piracku. Ahoj! W końcu jesteśmy nad morzem. W dzisiejszym odcinku będzie zachód słońca widoczny z plaży w Łukęcinie. Jutro, jeżeli uda mi się, to będę w Pobierowie i będzie z Pobierowa również jakiś materiał. Ja również chciałbym pojechać do Trzęsacza i wam pokazać i będę chciał to zrobić. Także miejscowości, które na pewno odwiedzę, to jest Pobierowo, Trzęsacz, no i miasto Świnoujście i jakieś inne. Nie będę wszystkich ich wymieniał. Niestety nie przybliżę, ale jak dobrze zauważycie, białe światło w oddali jest to białe światło z latarni morskiej w Niechorzu. Czekamy, gdy będzie zachód słońca. Czy jak to inni mówią, słońce dotknie wody. Chociaż tak naprawdę nie jest, tylko to jest złudzenie. Tak samo jak horyzont, że niby woda styka się z niebem. To jest złudzenie, gdyż jakby ktoś byłby tam, na horyzoncie, to po prostu on widziałby horyzont, a my byśmy go widzieli na horyzoncie. Niby każdy wie, ale to tak po prostu dla przypomnienia. Zaczęło się, słońce zachodzi. Niestety a nie. O, tak mogę.
Piękne zjawisko. Polecam zobaczyć zachód słońca nad morzem na własne oczy.